Emer, Emer, Emergentne, emergentne, emer, M, Emer, Emer, emergentne, natura, emergentne, natura, emergentne, natura, emergentne, natura, kultury, gentne, natura, kultury, gentne, kultury, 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 emer, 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 natura, e, natura, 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 kultury, kultury.
Pani Cayenne Pepper nieustannie kolonizuje moje komórki. To bez wątpienia przypadek tego, co biolożka Lynn Margulis nazywa symbiogenezą. Założę się, że gdyby sprawdzić nasze D N A, znalazłoby się tam wiele wzajemnych silnych transfekcji. Jej ślina musi zawierać wektory wirusowe. Jej pocałunkom z języczkiem trudno się oprzeć. Mimo obie do kręgowców nie odmienne i ale całkowicie rzędy.
Że należymy typu zamieszkujemy tylko rodzaje, rodziny i różne
Jak możemy to uporządkować? Psowate, człowiekowate, zwierzęta domowe, profesorka, suka, kobieta, zwierzę, człowiek, zawodniczka, treserka.
Jak możemy to uporządkować? Psowate, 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 człowiekowate, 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 zwierzę domowe, człowiek, zwierzę, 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 zwierzę, człowiek, zwierzę, zwierzę, kobieta, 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 człowiek, kobieta, zwierzę, kobieta, człowiek, kobieta, człowiek, kobieta, człowiek, kobieta, zawodniczka, zawodniczka,
Jedna z nas ma mikrochip wszczepiony pod skórę na szyi w celu identyfikacji.
Druga ma kalifornijskie prawo jazdy ze zdjęciem.
Jedna z nas, będąca wytworem bogatej mieszanki genetycznej, jest określana jako rasowa.
Druga, również wytwór bogatej mieszanki, jest nazywana białą. Oba te określenia niosą za sobą dyskurs rasy, którego konsekwencje odczuwamy w naszych ciałach. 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 Którego konsekwencje odczuwamy w naszych ciałach.
Jedna z nas jest u szczytu ognistych, młodzieńczych, fizycznych osiągnięć.
Druga jest energiczna, ale ma już swoje lata.
Uprawiamy sport zespołowy zwany agility na tej samej, odebranej rdzennym mieszkańcom ziemi, na której przodkowie Cayenne paśli merynosy. Owce te importowano z również kolonialnej Australii, by nakarmić kalifornijskich poszukiwaczy złota. W tych warstwach historii, warstwach biologii, warstwach naturokultur chodzi o złożoność. Skacząc przez płotki, czołgając się w tunelach po torze królów.
Skacząc przez płotki,
Obie jesteśmy spragnionymi wolności, potomkiniami podboju, wytworami kolonii białych osadników.
Potomkiniami podboju, Białych osadników. Białych osadników.
Jestem pewna, że nasze genomy są do siebie bardziej podobne niż powinny. Jestem pewna, że nasze genomy są do siebie bardziej podobne niż powinny. Jestem pewna, że nasze genomy są do siebie bardziej podobne niż powinny. Musi istnieć jakiś molekularny zapis naszej bliskości w kodach życia. Musi istnieć jakiś molekularny zapis naszej bliskości w kodach życia. Musi istnieć jakiś molekularny zapis naszej bliskości w kodach życia. Musi istnieć jakiś molekularny zapis naszej bliskości w kodach życia. Musi istnieć jakiś molekularny zapis naszej bliskości w kodach życia. Musi istnieć jakiś molekularny zapis naszej bliskości w kodach życia. Musi istnieć jakiś molekularny zapis naszej bliskości w kodach życia, który zostawi ślady w świecie, bez względu na to, że obie zostałyśmy pozbawione możliwości reprodukcji, jedna za sprawą wieku,
Druga za sprawą chirurgii. Druga za sprawą chirurgii.
Jej prędki i giętki język wchodził w kontakt z tkankami moich migdałków, z wszystkimi ich gorliwymi receptorami immunologicznymi. Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne zaniosły jej wiadomości, albo co ona przejęła z mojego układu komórkowego, służącego do odróżniania siebie od innego i łączenia zewnętrza z wnętrzem? Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne? Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne? Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne? Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne?
Kto wie, kto wie,
Receptory receptory immunologiczne.
Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne?
N, N,
Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne?
Z,
Zaniosły jej wiadomości co ona przyjęła.
Z, Z,
Zaniosły jej wiadomości co ona przyjęła.
Z, Z,
Zaniosły jej wiadomości co ona przyjęła.
Z, N,
Zaniosły jej wiadomości co ona przyjęła.
Z,
Odróżnienie siebie od innego Odróżnienie siebie od innego
Z, Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne?
Odróżnienie Odróżnienie siebie od innego
Kto wie, gdzie moje receptory chemiczne zaniosły jej wiadomości albo co ona przejęła z mojego układu komórkowego, służącego do odróżniania siebie od innego i łączenia zewnętrza z wnętrzem.
Odróżnienie siebie od innego i łączenie zewnętrza z wnętrzem. Odróżnienie siebie od innego i łączenie zewnętrza z wnętrzem. Odróżnienie siebie od innego i łączenie zewnętrza z wnętrzem.
Wnętrze, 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 wnętrze.
Odbyłyśmy zakazaną rozmowę. Odbyłyśmy stosunek oralny. Opowiadamy sobie historię po historii. Złożone z niczego innego, jak tylko z faktów.
Rozumiemy.
Ćwiczymy.
Rozumiemy ledwo.
Ćwiczymy się.
Rozumiemy ledwo, które.
Ćwiczymy się nawzajem.
Rozumiemy ledwo, które komunikacji.
Ćwiczymy się nawzajem w.
Rozumiemy ledwo, które komunikacji aktach.
Ćwiczymy się nawzajem w aktach.
Rozumiemy ledwo, które komunikacji aktach w.
Ćwiczymy się nawzajem w aktach komunikacji, które.
Rozumiemy ledwo, które komunikacji aktach w nawzajem.
Ćwiczymy się nawzajem w aktach komunikacji, które ledwo.
Rozumiemy ledwo, które komunikacji aktach w nawzajem się.
Ćwiczymy się nawzajem w aktach komunikacji, które ledwo rozumiemy.
Rozumiemy ledwo, które komunikacji aktach w nawzajem się ćwiczymy.
Jesteśmy konstytutywnie gatunkami stowarzyszonymi.
Jesteśmy konstytutywnie gatunkami stowarzyszonymi. Wynajdujemy się nawzajem we własnych osobach i cieleśnie, znacząco inne dla siebie, pozostające w relacji konkretnej różnicy, ucieleśniamy znaczenie złośliwej infekcji zwanej miłością.
Wynajdujemy się nawzajem we własnych osobach i cieleśnie, znacząco inne dla siebie, pozostające w relacji konkretnej różnicy. Ucieleśniamy znaczenie złośliwej infekcji zwanej miłością.
Miłość ta jest historyczną aberracją i naturkulturowym dziedzictwem.
Miłość ta jest historyczną aberracją i naturokulturowym dziedzictwem.
Donna Haraway, Manifest Gatunków Stowarzyszonych.
Dziękujemy Radio Uziemienie.